Cześć, ja nazywam się Monika Maszkiewicz i jestem dziennikarką portalu Świat Gwiazd, a dziś ze mną w studio Jonatan Kilczewski, architekt i twórca tej pięknej przestrzeni.
Cześć.
Razem rozpoczynamy cykl Bez pukania, w którym zaglądamy do domów gwiazd. Bierzemy Małgosię Rozenek, która swój dom wynajmuje aż za 30 tysięcy złotych miesięcznie. Ta kwota robi wrażenie, ale ten dom też jest tego warty. Co ty na ten temat myślisz?
Wiesz co, no nie wiem, czy jest warty 30 tysięcy, ale na pewno jest dość duży i okazały i faktycznie Małgosia go wynajęła chyba z przeświadczeniem, że to będzie trochę takie studio nagraniowe.
Miesięcznie.
No i co, może zacznijmy od zewnętrznej strony, tak?
Od początku, dokładnie.
Jak to wygląda na zewnątrz. No, ten dom wygląda trochę, wiesz co, mam wrażenie, bo chyba możemy to powiedzieć, to pan Modest Amaro ze swoją żoną projektowali ten dom i on wygląda jak taka brytyjska kamienica, londyńska. Ja bym się pokusił o takie stwierdzenie. Ja jestem olbrzymim fanem shuttersów, tych zewnętrznych, jak i wewnętrznych. No i one moim zdaniem robią robotę, wyglądają świetnie. Są chyba na każdym poziomie i wygląda to naprawdę spektakularnie. Mi się to bardzo osobiście podoba. Ogród jest nieduży, no ale jesteśmy w Warszawie, więc działka też pewnie nie była tania, ale ładny, bardzo zadbany. Też jestem fanem tego ogrodu, on naprawdę wygląda bardzo fajnie, więc ja tutaj, jeżeli chodzi o tą zewnętrzną stronę, no jedynie co, to mi się nie podobają te tralki, czyli ta balustrada, która jest dookoła tarasu, bo uważam, że to już jest lekkie przegięcie.
O, już przesadzasz. Mi się to akurat bardzo podoba.
No, kwestia gustu.
<laughs>
No ale dobra, idźmy do środka, bo na tym chcemy się skupić chyba przede wszystkim, czyli wchodzimy przez duże czarne drzwi i to jest fajny zabieg. Mi się podobają takie ciemne drzwi, ale też to, że te drzwi są w innym kolorze niż okna. Ja lubię, jak są drzwi czerwone, niebieskie, to jest, uważam, bardzo fajna rzecz. No i mamy na wejściu od razu lustro.
Lustro. Ale to nie jest zwykłe lustro.
No to jest takie lustro w ramie, trochę można powiedzieć, albo loftowej, albo takiej.
Takie trochę przypominające okno.
Jest duża, wygodna sofa na wejściu, lustro, no i oczywiście od razu na konsoli już możemy znaleźć wazony. I nie wiem, czy słyszałaś, ale Gosia ponoć uwielbia wazony i wszelkiego rodzaju porcelanę. I słuchaj, ja sobie nawet zapisałem, bo czytałem jakiś wywiad, gdzie ponoć Radek powiedział, słuchaj, kochanie, seria twoich wazonów nie wchodzi.
<laughs> Do tego nowego domu?
I to... Nie, to było jak Gosia się przeprowadzała do jego apartamentu, czy tam segmentu, w którym na początku zamieszkali. Aczkolwiek zobacz, bo ja Tutaj mam kilka zdjęć z tego domu, w którym mieszkali i ona jednak przemyciła trochę tych wazonów i urn.
Kobieta, jeśli czegoś bardzo chce, to dopnie swego. I Małgosia jest na pewno na to dowodem.
Oczywiście, ja podziwiam, zawodowo ją bardzo podziwiam, bo ona naprawdę osiągnęła olbrzymi sukces i to jest w ogóle niepodważalna kwestia. I pamiętajmy, ja nie oceniam teraz w ogóle Małgosi Rozenek, oceniamy tylko to wnętrze.
Mhm.
Pamiętamy też, że to jest dom wynajmowany, więc nie do końca Gosia miała na wszystko wpływ. Niezmiennie Gosia wszędzie wstawia wazony. Swoje wazony w takim stylu Hampton. Najpierw przywiozła je do Radka, pomimo tego, że oponował i nie chciał tych wazonów. Nawet w swoim butiku trzyma te wazony, więc Gosia ewidentnie jest fanką wazonów.
Ale wiesz, co jest cudowne? Byłam w butiku u Małgosi Rozenek, Mrs. Drama i to, co jest wspaniałe, kiedy ja wchodzę do tego sklepu, ja czuję, że to jest Małgosi. Tam wszystko się spina, tam jest ta sztukateria, tam są te wazony, tam są nawet jakieś takie lustra, wszystko jest w tym samym stylu. I gdy teraz patrzymy sobie na ten dom, to jest jedna osoba, ja widzę, że to wszystko po prostu się spina i te wazony to jest Małgosia, więc co ty chcesz od tych wazonów?
Nic, ja w ogóle nic nie chcę od tych wazonów. Mi te wazony nawet się podobają. Może jest ich tutaj bardzo dużo, co prawda, aczkolwiek rozumiem, że to jest coś dla niej bardzo istotnego w jej życiu.
Mhm.
Więc no, dalej mamy, to jest taka otwarta przestrzeń, mam wrażenie, nie wiem, nie byłem tam, połączony salon z kuchnią, z taką częścią gabinetową.
Mhm.
No i coś, co mi strasznie w tym domu się nie podoba. Ale to bardzo mi się to nie podoba.
Jestem załamana i nie wiem, czy chcę to publikować. <laughs> Dajesz.
Słuchaj, no to jest drogi dom, umówmy się. Ten dom jest wart moim zdaniem spokojnie kilkanaście, jak nie kilkadziesiąt milionów.
Mhm.
I wszędzie, ale to wszędzie, w każdym pokoju, w łazience jeszcze bym na to przymknął oko, leży gres, który imituje drewno. Ja nie toleruję gresu, który imituje drewno. Co więcej powiem ci, ja mam bardzo dobrą pamięć. I prawie sobie dam rękę uciąć, że Gosia Rozenek prowadziła kiedyś taki program Bitwa o dom, czy coś w tym stylu.
Pamiętam, pamiętam, oglądałam.
I ona w jednym z odcinków, jak jacyś uczestnicy ułożyli właśnie na podłogę albo w łazience taką imitację drewna w postaci gresu, powiedziała, że ona nie cierpi imitacji gresu. Tutaj oczywiście wybaczam to Małgosi ze względu na to, że to jest dom wynajmowany i ona tą podłogę już miała, nie mogła nic z nią zrobić, no ale mimo wszystko w takim domu to jest totalna wtopa, uważam, jeżeli kładziemy podłogę, która imituje drewno.
Mhm.
W szczególności, że zobacz, ta kuchnia jest bardzo fajna. To jest właśnie taka kuchnia w stylu Hampton, trochę może właśnie...
Mhm. Przepiękny kolor, to jest taka szarość, ale taka bardzo jasna, wpadająca też w taki
No to jest taki kolor gołębi, ale ładny.
Tak.
Zobacz, mamy kamienne blaty, mamy mozaikę tutaj w tej strefie, gdzie mamy płytę indukcyjną, a więc to są wszystko drogie elementy. No i zestawienie tego z tym gresem, nie, no mnie oczy bolą, naprawdę. W szczególności, że tutaj, zobacz, są bardzo drogie żyrandole. Te żyrandole, które tutaj są w tym domu, to jeden taki żyrandol kosztuje około 5-6 tysięcy, więc kilka żyrandoli to już jest kilkadziesiąt tysięcy.
To jest bardzo fajny temat, który podjąłeś. Porozmawiajmy o cenach. Ten dom robi wrażenie, 30 tysięcy złotych miesięcznie za wynajem. To ile trzeba, myślisz, było zapłacić na etapie urządzania za taką kuchnię?
Wiesz co, no ta kuchnia jest spokojnie warta kilkadziesiąt tysięcy. Ceny obecnie poszły bardzo mocno do góry, a ta kuchnia, zobacz, jest duża. Tutaj masz nawet szafkę taką, w której, no to nawet nie szafkę, to bym powiedział szafę, w której jest chłodziarka do win, a więc tutaj są wszelkiego rodzaju sprzęty potrzebne. Pamiętajmy, mieszkał tam znakomity kucharz, więc ta kuchnia na pewno musiała spełniać jego oczekiwania.
Musiał mieć przestrzeń.
No, dom jest fajny, zobacz, tu są bardzo wysokie wnętrza ogólnie, ja to kocham, uwielbiam takie wysokie wnętrza. Mamy co najmniej tutaj z 3 metry, jak nie więcej, wysokości od podłogi do sufitu. No i ta przestrzeń jest bardzo duża. Zobacz, no to, co mi się też podoba, tutaj Małgosia trochę miksuje te rzeczy, bo dużo jest tych elementów, które przywiozła od siebie z mieszkania, później do Radka i później do tego domu, czyli te wazy, te...
No ale nie uważasz, że to jest urocze, że na przykład dana waza towarzyszy Ci od Twojego pierwszego mieszkania i tak chodzi z Tobą, pomimo że Ty jesteś już w zupełnie innym miejscu, bo możesz sobie pozwolić na zupełnie inny komfort mieszkania, ale ta waza z Tobą jest.
No, widać tutaj, że Gosia zawsze swoje 5 groszy musi gdzieś włożyć, ale to jest fajne z drugiej strony. No mi się osobiście podoba ta biała sofa, ona tutaj uważam świetnie pasuje do tego wnętrza, jest trochę nowoczesna w innym stylu, ale ten dom nie jest taki typowo, mówię, Hampton, więc...
Wiesz co, tu trochę prywaty, dlatego że też mam taką jasną sofę, jaśniejszą niż nasze tutaj piękne baranki i codziennie mam zawał. Widzę każdą plamkę, od razu chodzę i spieram, bo po prostu nie mogę na to patrzeć.
Ale słuchaj, czy wszystkie rzeczy w domu muszą być praktyczne? Mogą też być niektóre ładne. No ja uważam, że ta biała sofa naprawdę tutaj pasuje.
No to prawda.
Zobacz, ja widzę, że Małgosia też ją zaścięła jakimiś pledami czy też kocami, bo ma całą gromadkę psów, które brudzą tą sofę, więc okej, ale ona naprawdę tutaj pasuje.
Tak.
Ona bardzo ładnie wygląda. Ja będę tutaj obrońcą tej sofy. Fajne są te lampy. Masz tutaj takie czerwone lampy, które gdzieś tutaj nadają charakteru. No jest dużo tych motywów Hampton. To jest taki przytulny dom. Poza podłogą.
<laughs> Kocham.
To co, przejdźmy może do sypialni.
O nie, no Monika, sypialnia, a garaż?
Garaż, przepraszam!
Słuchajcie, Monika zapomniała, że w garażu jest garderoba dodatkowa i w tym garażu stoją praktycznie same buty Gosi.
<laughs>
Ja nie wiem, ile ona ma tych par.
Ja jej tego zazdroszczę całym sercem, zwłaszcza że wiem, że w nowym domu ta garderoba będzie jeszcze większa, bo będzie miała około, jak dobrze pamiętam, 60 metrów kwadratowych. Chociaż garaż swoje musi też mierzyć. No dobrze, to zobaczmy to.
No, tutaj co prawda to już jest totalnie inwencja twórcza Gosi i pomocników, którzy tutaj pomagali jej się przeprowadzać do tego domu. No to są zwykłe, tanie szafy z popularnej sieci meblowej. Natomiast ona przekształciła garaż na swoją dodatkową garderobę i taką siłownię, bo tutaj też jeździ czasem na takim rowerze stacjonarnym, więc to jest obecnie garderoba. Samochód stoi przed <laughs> garażem, a garaż służy jako garderoba. No, chciałbym mieć tylko takie problemy, żeby nie móc pomieścić swoich butów. No ale dobra, to idziemy do tej sypialni. No i co o tej sypialni sądzisz? Jak ci się podoba?
Wiesz co, mnie przede wszystkim urzeka wyjście na basen. To jest rzecz, która od razu rzuciła mi się w oczy i myślę sobie, ile ja bym dała, żeby mieszkać w takim miejscu. No, pozdrawiamy Małgosię tutaj. <laughs>
Słuchaj, no to faktycznie jest fajne, chociaż ja tutaj...
Cała reszta nie ma dla mnie znaczenia, aczkolwiek wiem, ty jesteś architektem, czekam na twój osąd.
Nie, ja się zastanawiam, czy gdybym ja projektował taki dom, no to jest duży dom, 300 metrów, mieszka tutaj cała rodzina, czy chciałbym mieć wyjście na basen tylko i wyłącznie z takiego master bedroom, czyli z tej głównej sypialni? No bo wyobraź sobie, że dzieci, które chcą przejść na ten basen, przechodzą przez jej sypialnię. Chyba że jest jakieś dodatkowe wejście na ten basen, o którym my nie wiemy i nie widzimy tutaj. Aczkolwiek to jest fajne, ale bym się nad tym zastanowił. Bym polemizował z tym, czy to jest fajne, o ile to jest jedyne wyjście. Bo jeżeli jest ich więcej, okej, nie mam z tym problemu. No, sypialnia jest klasyczna. Sztukateria, duże beżowe łóżko, wezgłowie, też w takim właśnie...
Zagłówki. Ale patrz, nie wiem, czy zwróciłeś uwagę na te pięknie wyszywane poduchy. Ja już zwróciłam uwagę w poprzednim mieszkaniu, wtedy jeszcze w apartamencie, że Małgosia zawsze dba o detale. Zawsze musiało być M, R, M.
No ale zobacz, ta sypialnia jest połączona z łazienką. No i ta łazienka, powiem Ci, mi się podoba. Te dwie czarne umywalki, duże lustro w czarnej ramie naprawdę robią tutaj robotę, bo ta sypialnia jest taka delikatna, biała, z beżowym łóżkiem.
Wiesz co, przerwę ci, bo tu od razu włącza mi się taki mały alarm czerwony. Czarna umywalka. Ja mam jedną czarną i to jeszcze dwie.
Dwie.
Włącza mi się taka praktyczna strona, bo wyobrażam sobie, jak po każdym umyciu rąk musi to powodować zacieki. Chyba że ja po prostu jestem jakaś ograniczona i są jakieś teraz technologie na to, żeby to jakoś szybko, łatwo wyczyścić.
Boże, Monika, ja nie chcę ci wypominać wieku, ale ty się zachowujesz jak taka starsza pani, która po prostu, nie no, biała sofa nie, bo się pobrudzi, umywalka czarna nie, bo będzie widać zacieki.
<laughs>
No nie no, bez przesady.
Babcia to moje drugie imię. Ale wiesz co, mówię to ze swojego doświadczenia.
Słuchaj, ja miałem...
Mam jedną czarną ścianę w łazience. W ogóle jest takie powiedzenie, że pierwszy dom urządzasz dla wroga, drugi dla przyjaciela, a trzeci dopiero dla siebie. Więc ja tutaj mówię o swoich doświadczeniach, bo wiem po prostu, czego nie zrobię. I kolor czarny, abstrakcja dla mnie.
Słuchajcie, a ja znowu swoje pierwsze mieszkanie, które miałem, właśnie w nim zaprojektowałem sobie czarną ścianę, czarną umywalkę, <laughs> czarne lustro i byłem... A, jeszcze czarna szafka pod umywalką była i byłem z tego bardzo zadowolony, bardzo mi się to podobało. Może obejrzmy pokoje dziecięce. No najbardziej spektakularny chyba to jest pokój małego Henryka. No te łóżko z baldachimem, no powiem ci, jak mały książę.
Tak, i tutaj też są te jakieś hafty. Akurat nie wiem, czy to jest coś związane z literką H, czy taka po prostu jakby korona, ale wygląda dosyć majestatycznie, tak bym określiła.
No wiesz, ja myślę, że Gosia by się nie obraziła, jakby była takim drugą rodziną królewską, tylko polską. Oni tak nawet często chodzą wystylizowani, to jest w sumie urocze. Wszyscy idealnie do siebie pasują. No i ta sypialnia, czy ten pokój dziecięcy jest taki idealnie w Gosi stylu. On mi się kojarzy z Gosią.
Tak.
On jest taki dopracowany, wydmuchany, wychuchany. Wszystko do siebie pasuje. To jest taki pokój perfekcyjnej, nie, to jest pokój dziecka perfekcyjnej pani domu.
Pani domu.
Jak jesteśmy na górze, bo ten dom jest dwupiętrowy oczywiście, no to warto wspomnieć o tej klatce schodowej, bo ta klatka schodowa faktycznie robi wrażenie.
Bardzo często ją widzimy zresztą na Instagramie Gosi i nic dziwnego, bo jest po prostu okazała.
Jest okazała, mamy przez całą klatkę schodową wysokie okno na dwa piętra. No i te schody znowu być może dla niektórych się podobają, dla niektórych nie, ponieważ one są, stopnie są czarne, tutaj przód schodów i poręcz jest biała.
No jestem ciekawa twojej opinii.
Powiem Ci, że ogólnie nie wiem, czy bym tak sobie to zaprojektował, chociaż jest to spójne, bo nie wiem, czy zwróciłaś uwagę, wszystkie drzwi do pokoi też są czarne, więc to jest, pasuje do siebie. Trzeba wspomnieć o okazałych żyrandolach, które wiszą nad tą klatką schodową, ze względu na to, że jeden taki żyrandol, słuchaj, kosztuje prawie 6000 złotych.
6 razy 3, szybka kalkulacja, 18 tysięcy złotych.
Więc same żyrandole kosztują 18 tysięcy złotych i to na górze, tak mi się wydaje, że to jest na górze, patrząc przez okno.
A to jest jedno pomieszczenie.
Mamy jeszcze jedną łazienkę, być może to jest łazienka chłopców, chociaż tak nie wiem, nie wydaje mi się. No i to jest fajna łazienka ze względu na to, nie wiem, co sądzisz o tym rozwiązaniu, ja bardzo lubię takie rozwiązania, czyli kafle są do pewnej wysokości, pewnie około 1,20 m, a powyżej jest tapeta.
No to jest dla mnie taki amerykański vibe. Tak mi się kojarzy zawsze gdzieś w tych filmach właśnie taki styl panował, więc tak, bardzo mi się to podoba.
To prawda, aczkolwiek to też jest nie tylko amerykańskie, ale ostatnio coraz bardziej popularne i ja się z tego bardzo cieszę, ze względu na to, że to wprowadza taki charakter. Naprawdę można z tymi tapetami zaszaleć. To jest też bardzo fajne ze względu na to, że możemy tą tapetę szybko i łatwo wymienić. Więc jak chcesz odświeżyć tą łazienkę, zobacz, tu wystarczy dać ciemniejszą tapetę i od razu nadajesz inny charakter temu pomieszczeniu i nie musisz skuwać płytek.
Czyli co, remont po co rok? <laughs>
Możesz zrobić sobie remont co rok i nadawać inny charakter, więc mi się osobiście tapeta podoba, ja jestem team tapeta.
Ale chyba warto zauważyć, że garaż to nie jedyna garderoba Małgosi, bo widziałam też gdzieś na filmikach taką całą czarną.
Słuchaj, bo garaż to jest tylko garderoba na buty.
Okej.
No, Monika, wiesz co, jak w ogóle mogłaś o tym zapomnieć, że garaż to jest garderoba jedynie na buty?
<laughs>
Tak, wydaje mi się, że przy sypialni jest garderoba i ona jest czarna, a na plecach tych szaf jest tapeta i to jest bardzo fajne rozwiązanie. Pewnie też będzie tutaj trochę głosów, że czarna, dużo się kurzu zbiera i tak dalej, ale ja bym tutaj... Nie, uważam, że to jest fajne. Naprawdę uważam, że to jest fajne, to łączy się fajnie z tymi czarnymi drzwiami, z wszystkimi pozostałymi elementami, które w tym domu też są czarne, więc ten kolor czarny jest bardzo fajnie tutaj przemycony. Mi osobiście ta garderoba się podoba.
To co, Jonatan, przeszliśmy chyba przez wszystkie pomieszczenia. Czas na podsumowanie. Podoba Ci się ten dom?
Powiem Ci tak, wiadomo, podłoga mi się nie podoba, ale ogólnie jest naprawdę spoko, tak?
Spoko! Dom Małgosi Rozenek, spoko. <laughs>
Masz już tytuł. Nie no, powiem Ci tak, naprawdę dobrze on jest w miarę zaprojektowany. Ja wiem, że się czepiam, ale no jest tu parę niuansów, o których nie mówiłem, bo nie chciałem robić przykrości ani Małgosi, ani Państwu Amaro, aczkolwiek jest to spójne wnętrze. Jest to na pewno okazałe, dobrze wygląda na Instagramie, Gosia wiedziała, po co go wynajęła, więc ja jestem na tak w sumie.
To teraz ja powiem swoje zdanie. No mi się bardzo podoba. Ja jestem zachwycona w ogóle całą Małgosią. Zresztą kiedyś Małgosia mi powiedziała, że ja, Małgosia i Jennifer Aniston to mogłybyśmy być siostrami i ja zawsze to powtarzam i się tego trzymam, także zawsze będę jej bronić, zwłaszcza, że jak słyszę, że dom Małgosi Rozenek spoko, to sobie myślę, Jezus Maria, To czego Ty wymagasz?
Ale to nie jest dom Małgosi Rozenek, to jest dom wynajmowany przez Małgosię Rozenek.
<laughs>
Zobaczymy, jak będzie wyglądać dom Małgosi Rozenek.
Tak, bo trzeba podkreślić, że prawdziwy dom Małgosi jest dopiero w trakcie budowy. Razem z Radosławem budują dom od zera. No i ciekawa jestem, czym nas zaskoczą, bo myślę, że pewnie dowiemy się, jak to będzie wyglądało.
Aczkolwiek ja jestem ciekaw, obstawiasz, że to będzie dom w stylu Hampton, tak jak jej butik i ten dom bardzo zbliżony, czy to będzie jakiś zupełnie inny styl? Bo ja się zastanawiam, czy Gosia nas zaskoczy, czy jednak to będzie ta klasyka.
Moim zdaniem to będzie ta klasyka. Małgosia bardzo dobrze wie, czego chce. Zresztą już mi mówiła, że ona ma po prostu swój ściśle określony styl. Idę w to.
Okej, no to zobaczymy.
Dziękuję Ci bardzo za rozmowę i widzimy się w kolejnym odcinku.
Ja tobie również, do zobaczenia.